Dzień dobry Państwu. Państwa i moim gościem jest pan profesor Mariusz Bidziński, konsultant krajowy w dziedzinie ginekologii onkologicznej, kierownik Kliniki Ginekologii Onkologicznej Narodowego Instytutu Onkologii Państwowego Instytutu Badawczego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
Nowotwory ginekologiczne to bardzo zróżnicowana grupa, wyróżnia się wiele typów nowotworów ginekologicznych. Panie profesorze, jak dzisiaj wygląda sytuacja pacjentek, które mierzą się z tymi rodzajami nowotworów?
No, nie wygląda może zbyt optymistycznie, ale nie wygląda również jakoś dramatycznie. Możemy powiedzieć, że w zakresie naszej dyscypliny niewiele się zmienia, bo onkologia mimo wszelkiego rodzaju działań negatywnych, które zostały zauważone w czasie pandemii, nie ucierpiała tak bardzo. Może bardziej profilaktyka niż leczenie chorych onkologicznych, ale tym niemniej jednak ośrodki onkologiczne były w trakcie pandemii, można powiedzieć, dalej funkcjonujące i w miarę sprawne, chociaż oczywiście niektóre tak zwane <clears throat> kwestie epidemiologiczne zaburzyły nieco funkcjonowanie ze względu na ograniczoną liczbę personelu. Personel medyczny, zarówno lekarze, pielęgniarki, jak i personel pomocniczy jednak ucierpiał i w związku z tym te tak zwane współczynniki działań terapeutycznych, one nieco się zmniejszyły, w tej chwili wracają do pewnej równowagi.
Panie profesorze, jeśli chodzi o profilaktykę, o którą chciałabym teraz zahaczyć, to nie sposób nie wspomnieć o szczepieniach przeciwko wirusowi HPV, wirusowi brodawczaka. Te szczepienia nie są na ten moment finansowane w Polsce. Proszę powiedzieć, dlaczego dostęp do tych szczepień jest tak ważny właśnie w kontekście nowotworów ginekologicznych?
No, zdecydowanie możemy powiedzieć, że ilość infekcji wirusem brodawczaka ludzkiego od wielu lat wiemy, że jest na określonej wielkości. Te infekcje mają swój skutek nie tylko w zakresie narządów płciowych kobiecych, ale również narządów płciowych męskich. Wiemy doskonale, że mogą być również przyczyną nowotworów okolicy głowy i szyi, czy też ewentualnie okolicy anogenitalnej, a więc coraz więcej wiemy na temat rozwoju nowotworów, poszczególnych nowotworów, których etiologicznym czynnikiem jest właśnie wirus brodawczaka. Wydaje się, że rzeczywiście szczepienia, powszechne szczepienia są tutaj faktycznie bardzo skuteczną formą profilaktyki pierwotnej, a więc takiej, która ma za zadanie rzeczywiście ograniczyć możliwości nie tyle infekcji, co przede wszystkim skutków, które wywołuje ta infekcja. A więc krótko mówiąc, jeżeli rzeczywiście zaszczepimy się, nasz układ immunologiczny jest w stanie taką infekcję bardzo szybko zlokalizować i zniszczyć i nie dojdzie do rozwoju tych zmian, które wywołuje wirus. A więc profilaktyka pierwotna w tym zakresie jest niezwykle skutecznym narzędziem. W wielu krajach pokazano już, i to są dane epidemiologiczne, bardzo skrupulatnie zbierane, chociażby w Australii, ale również w innych krajach, które pokazują, że dzięki szczepieniom szczególnie u osób, które jeszcze nie rozpoczęły aktywności płciowej, no i ten tak zwany iloraz szans na wywołanie jakichkolwiek skutków epidemiologicznych czy skutków klinicznych tej infekcji jest znikomy albo wręcz zerowy. A więc na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że profilaktyka pierwotna w przypadku wirusa brodawczaka ludzkiego jest niezwykle skutecznym narzędziem działań prewencyjnych.
Panie profesorze, a jak ocenia pan dostęp do leczenia inhibitorami PARP dla kobiet z rakiem jajnika BRCA zależnym i wszystkich pozostałych, jeśli będziemy brali pod uwagę również ten fakt, że dla niektórych pacjentek została zamknięta ścieżka RDTL?
No oczywiście możemy powiedzieć, że badania, które zostały opublikowane w ciągu ostatnich kilku lat, spowodowały to, że inhibitory PARP są dzisiaj bardzo skutecznym narzędziem walki z nowotworem jajnika. Właściwie ta tak zwana formuła podtrzymująca leczenie systemowe, czyli leczenie cytostatykami, okazała się niezwykle skuteczna. I dzisiaj w Polsce mamy rzeczywiście dostępność inhibitorów PARP-u, oczywiście z pewnymi zastrzeżeniami, to znaczy mamy przede wszystkim w programach terapeutycznych zarówno dla nowo rozpoznanego, jak i już nawrotowego raka jajnika dostępne te leki tylko dla pacjentek, które mają tak zwaną platynowrażliwość nowotworu i tych, które mają mutację BRCA1, BRCA2. Oczywiście zarówno FDA, jak i EMA zarejestrowały również inhibitor PARP-u, czyli cząsteczkę o nazwie niraparib dla wszystkich pacjentek, które są w trakcie leczenia z rakiem jajnika, z rozpoznaniem raka jajnika. Oczywiście tutaj są pewnego rodzaju zastrzeżenia i skutki ekonomiczne, które muszą być brane pod uwagę, jeżeli chodzi o refundację tych leków. Jesteśmy krajem, który na nasze, że tak powiem, zdrowie nie przeznacza takich samych kwot jak inne kraje, czy te Europy Zachodniej, czy też Stany Zjednoczone, a więc musimy się liczyć z pewnymi ograniczeniami. Ja oczywiście mogę dzisiaj powiedzieć, że trudno mi by było dyskutować z tak wybitnymi instytucjami jak FDA czy EMA i tutaj tego elementu nie podważam z punktu widzenia konieczności wprowadzania tych leków, natomiast barierą jest element ekonomiczny i oczywiście ministerstwo cały czas rozważa możliwości finansowania tej cząsteczki, ale wydaje się w ograniczonej liczbie pacjentek. Tak naprawdę w badaniach, które zostały opublikowane, największa skuteczność została wykazana w tej właśnie grupie, o której wcześniej mówiłem, czyli pacjentek z mutacjami w genach BRCA1 albo w tak zwanych niedoskonałościach naprawy DNA poprzez homologiczną rekombinację. Niestety w ramach tej tak zwanej homologicznej rekombinacji jest na świecie tylko jeden test zwalidowany, to jest test firmy MyChoice, która, Myriad, przepraszam, nazywa się MyChoice, który rzeczywiście nie jest dopuszczony na razie na terenie Europy, a więc my dzisiaj w Unii Europejskiej nie jesteśmy w stanie korzystać z tego testu. Te natomiast pacjentki, u których nie stwierdzono żadnych mutacji, albo przynajmniej tych mutacji, które dzisiaj rzeczywiście możemy dokładnie sklasyfikować, ich skuteczność, mówię o inhibitorach PARP-u, jest wyraźnie mniejsza. No i tu oczywiście trwają różnego rodzaju zabiegi, takie, które mają za zadanie przede wszystkim określić skutek z jednej strony ekonomiczny, a z drugiej strony korzyść terapeutyczną. W każdym razie na pewno dzisiaj możemy powiedzieć, że dostęp do inhibitorów PARP-u, szczególnie dla osób, które mają największą korzyść z tego leczenia, więc tych, które mają mutacje w genach BRCA1, BRCA2, jest w Polsce zapewnione i to zarówno dla tych, którzy rozpoczęli leczenie, bo mają rzeczywiście nowo rozpoznany nowotwór, jak również dla tych, którzy mają chorobę nawrotową.
Dziękuję serdecznie, panie profesorze, za te informacje. Państwa i moim gościem był profesor Mariusz Bidziński, konsultant krajowy w dziedzinie ginekologii onkologicznej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, kłaniam się.